Cześć, z tej strony Krzysiu 360.
I Damian.pl 13.
Dzisiaj wykonujemy kolejne zadania. Poza nagraniem tylko udało nam się zrobić szkło. Stwierdziliśmy, że to zrobimy, no bo co, to tylko się przytopiło.
I jeszcze teraz musimy znaleźć dwa żelaza, je przetopić i będziemy mieli kolejną.
No i tu widzę, jest jakiś znowu. Dobra, muszę to naprawić.
Co?
A, bo tam jest taki dziura jest w dachu tutaj.
<laughs> Ja.
Też trochę mieliśmy przygody. Dobra, co teraz? Chcemy znaleźć jakąś kopalnię, chcemy zrobić zegarek. Może dom, może już dom w końcu. Ja ci powiem, że ja mam dom może nawet. Chodź poszukamy jakiejś kopalni i dom, i ogólnie dom. Aha, no i my chcieliśmy sprawdzić, czy tutaj coś jest, no nie?
O, wpadłem do. A, to może teraz sprawdzimy.
No to czekaj, ale to tabliczki jakieś mamy na pewno.
No ja mam na pewno, bo już tyle rzeczy nam tu powybuchało, że... Aha, my byliśmy w tej jaskini, co w poprzednim odcinku. Na sejwie. Osobno.
A, no właśnie.
No i co tam było? No tam było po prostu, że tam jest jakaś... Nie wiemy nadal, która to była misja. I tam było po prostu napisane, że jest nagroda i czy odważysz się po nią pójść. No i wtedy wybuch.
No.
I tam wybuchło TNT.
Wow, ja już padam, że...
Ja mam dwie tabliczki.
Ej, ja padnę tu w tej wodzie, suchar. Dobra, mam pomysł. Nie, dobra, nie mam pomysłu. Padnę po prostu.
No już skocz.
Nie, straciłem mój cały piąty level.
O to.
Tylko nie to.
A czemu ty tak nisko to zrobiłeś?
Nie wiem. A, to weź to rozwal. Ała, coś mi wręcz.
Ja też już zrobiłem tak.
Kurde.
Ja też już zrobiłem tak nisko.
I to dalej, no to trzeba co?
Ała. Ała. Ała!
Dalej, dalej, tu jest powietrze, tu jest powietrze.
Gdzie?
Ja, suchar, wziąłem twoje rzeczy, nie?
No wiem, wszystkie. Nie wiem, weź mi coś tam oddaj.
Weź się odsuń.
O, dobra, weź mi oddaj jakieś tam kilofy, coś, nie wiem.
A, łopatę miałeś coś?
No.
Węgiel, miałeś węgiel.
No, węgla miałem 3.
No ja, no weź to.
No nie mogę, o dobra, tutaj, tutaj rzucajmy, tutaj. A ja nie miałem tych grzybów. Chyba.
A to moje, tutaj.
O, mięsko miałem, to tak, to chyba wszystko. Masz te grzyby, masz te grzyby.
Dobra, ja już nic nie...
Aj, weź. Dobra. Myślisz, że to będzie coś?
Tak myślimy, że tutaj może coś być.
Tylko nie go pod sobą.
Dobra.
<laughs> Nie go pod sobą, to kopiesz pode mną.
<laughs>
A nie, na serio nie go pode mną. To już się kończy.
O, jest jakiś spawner. Jest.
Nie, to już jest koniec mapy.
Tak, koniec mapy.
Jak mi się wydaje. Chociaż?
Co, czekaj, no to coś jest. Czekaj, coś słyszę, coś słyszę.
Ja też.
I spawner.
Jest, jest!
A.
Welcome to spawner.
Masz pochodnie?
Nie. A ty nie masz moich jakichś?
Mam jedną.
To szybko. Ej, 6 złota, 4 żelaza, 3 redstone.
Co jest? To już mam zadanie wykonane.
Alright.
Dobra.
Trzeba by to za... Co tu?
Tu się nic nie No czekaj, to buduję. Się tutaj...
Ej, zostaw tu lampę.
Dobra.
Lampę, pochodnie. To wychodzimy.
Dobra.
Masz coś do wyjścia?
No.
A tu już jest no... Tu jest noc, uważaj, bo tu creepery chyba też są już.
Jak no? No.
No już.
Wow. Dobra.
Dawaj do domu. Dobra, ja już zaniosę złoto, to już trzeba zrobić zegarek.
Tak szczerze myślę... Wow, tak szczerze myśleliśmy, że... Złoto?
No 6 złota mam.
Masz złoto? 6 złota to będzie zegarek.
No to daj mi jeden redstone. A mam jeden redstone. To się chyba tak robi. Ale już nie pamiętam. Teraz zobaczę. Tak albo tak. Tak? Nie, czyli na odwrót.
Dodajesz na środek redstone, a do tego...
A no właśnie. Bo ja dałem takie, zrobiłem takie słońce już, no. Dobrze mówisz.
Yeah.
Mamy zegarek, kolejna misja wykonana.
Idź spać, idź spać. A masz żelazo?
Nie mogę już iść spać.
Czemu?
Monsters are...
A ja leżę.
O, jest.
Mam żelazo, tak, mam 3 żelaza chyba.
No to mamy zadanie wykonane, to trzeba...
4, 4.
4? No to mamy wykonane.
I węgiel, węgiel to już przetopiłeś tamto? To przynieś to.
Nie, no to idę po nie.
Przynieś to, ja już tam węgiel włożyłem do.
Jest łucznik, tego zabiję.
To ja przyniosę już. I tak już idę tam.
Dobra. I mamy kolejną kość. A, ten zombiak, tego zabiję. I mam mięso z nim.
Żelazo.
Żelazo, dobra, wzięli żelazo i mamy już 32.
Tak. Tylko trzeba to jeszcze przetopić. Czy węgiel potrzebny? No to ja idę po węgiel.
A skąd masz węgiel?
No jest nikąd. No ja! Jak ja nie lubię, jak za domem jest creeper, ja nie widzę go i on wybucha.
Wybuch ci?
No tak, no przecież ja go nie widziałem nawet.
No nie, no nie, no serio?
Ja wychodzę, on za mną biegnie i wybuch.
No i co rozwalił?
No, tylko ogrodzenie tym razem.
No to dobrze. Ja tu walczę z creeper. No nie, no nie wybuchaj ty.
Ale typowo, ja biegnę, biegnę, nie widzę żadnego.
Wow. Aha, ja zabiłem właśnie dwa creepery teraz sobie. Wow, ile kości tu leży, wow.
To zbieraj, zbieraj, zbieraj.
7 kości, 8 kości. To ładnie. 8 kości. To ja zabijam łuczników. Wow, ale ich tu jest. Ale ich tu naprawdę jest dużo. No i kolejne 9 kości. Ale coś mnie tam, ja zaraz tu... Nie! Zabij mnie.
Ja robię furtkę.
Co za... No tam creeper łazi, no nie, no.
A ja tu mam furtkę.
Strzelaj do mnie! No nie, no. A, nie zebrałem. No ja, co za... No weź mi tu pomóż.
Czekaj, bo furtkę jest co?
Ale ja tam stracę wszystkie moje rzeczy.
No gdzie? No co tu jest?
No nie, no to jest creeper.
Oła. A.
No, gdzie są moje kości? Tu są. Szybko, szybko, szybko. Dobra, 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 dobra. Dwa serduszka.
To ja też mam dwa akurat. Widziałeś, jak to zniszczył creeper?
Nie widziałam. Dobra, co?
Naprawiłem.
Czekaj, ja się tylko napiję.
O, to... No, to już ładnie. No, trochę zniszczył. No ale trudno. Mam.
Ty! Ja już mam 14 tych kości.
To ja zanieś tam do góry. A ja tu jeszcze pozabijam te... Czemu te szkielety żyją, jak jest dzień? Aha, bo one pod drzewami są. A ja mam 15 strzał, czaisz?
A ja mam strzał.
Nie!
Właśnie, ej, to są moje strzały.
No dobra. A ja zabiłem tu dwa, no to trzy strzały są moje chyba. Ja mam łuk jakiś. Patrz, co mi wypadło, patrz, co mi wypadło. Łuk moc 1.
Bo... Jo, moc jeden?
No, widzisz? A widać to, że on się świeci?
Żarty. Dwa.
To, no teraz.
Nie. Nie.
A, to jest moc 1. A to ile ty miałeś tych strzał?
No miałem, nie wiem, 15.
No to nie mogłeś mieć. 13 mogłeś mieć?
No może.
No to ci dałem tyle, bo ja miałem na pewno 3.
Dobra, to idę włożyć te
Ja miałem jeszcze 3, jeszcze to zabijałem. Ja nie wiem, gdzie one się znikły, ale...
No ja na serio. 46 mamy już tych, no.
Ja tu zabiłem.
Teraz ładnie.
4 kości mam już.
O, to już mam 50.
No zabijałem tutaj. O. O, tutaj tak rozwaliliśmy grzyba.
Ja mam 24
Tak wygląda dziwnie.
papieros.
No.
Dobra.
Grzyb papierus.
Ja teraz idę, co ja idę.
Co ja miałem? Aha, kości zabić.
Pająk.
Się najeść muszę.
Ej, co my, no właśnie, bo my tak mieliśmy coś robić. Zrobiliśmy zegarek. I co my jeszcze mieliśmy? Żelazo. Żelazo się przetapia. Coś jeszcze mieliśmy iść do kopalni i mieliśmy domy. Domy zrobimy w następnym odcinku.
Chyba. Chyba, że nie będziemy mieli jeszcze materiałów, ale chyba.
No już mamy.
Ale nie ma. W razie czego. W tym albo następnym, albo w nana, albo kolejnym po następnym.
A, tu się jeszcze nie wszystko przetopiło, to już dołożę. I kolejne zadanie będzie wykonane.
A kość jest chyba 46, czy ile? Nie wiem.
Mhm. Kości nam coś około 20 jeszcze brakuje.
O, co się da zebrać? One gdzieś tu jeszcze są szkielety. Jestem ciekawy, co tu jeszcze możemy znaleźć.
Co my jeszcze, jakie mamy jeszcze zadania? Zdobądź 10 pereł Endermana.
W sumie dzisiaj możemy wpaść tam do tego pigmena.
O właśnie. Zrób zegarek, pułapkę na moby. 100 pochodni mamy, 10 slimebali nie mamy, 64 szkła mamy.
I wulkan można odwiedzić, o.
I farmę muchomorów można też zrobić.
No, ale to dzisiaj nie wiem, czy jeszcze farmę, ale musimy tego pigmena jakoś tam. To dawaj, ja już tu jestem przy nim.
No, tam trzeba...
Tylko nie mam czym się wydostać.
Ej, poczekaj, bo już możliwe, że już mamy zadanie wykonane.
Ja, która? Z Ironem?
Żelaza. Wow! 32 idealnie. Jeszcze zostało.
Pokażę jeszcze.
To bierzemy po połowie. Co?
Ale...
To dwa po jednym.
No, to weź mi daj jedno. To 50 kości mamy. Też mało do zebrania.
No.
A ja jeszcze mam 2 złota, to też muszę ci jedno dać właśnie.
O. Też tu, ja tu mam jakieś złoto. Aha, to te co wykopałem, to sobie przytopię już.
Ty znowu masz tyle rzeczy, ja nie wiem.
Dobra.
Ja się mieszczę w tych dwóch, a jeszcze mam te skórzane buty, skórzaną zbroję.
Też to jeszcze mam.
Ja mam trzy redstone'u tylko. A redstone'u jest jakaś misja na redstone, żeby zabrać chyba?
Ja... Nie, żeby tylko... A redstone? Nie, chyba żeby tylko zrobić ten jak redstone.
To dawaj, dawaj, dawaj tutaj. Do tego pigmena.
Co? Do tego... No dobra. Masz coś?
Mam, żeby wyjść? Mam.
No, żeby wejść tam.
A żeby wejść, to chyba tam można doskoczyć.
Bo... Nie, nie przeżyjemy.
Przeżyję. Nie, woda.
No to dawaj.
Masz wiaderko?
No właśnie nie, właśnie też już tak myślałam.
No to...
Dobra.
Nie, to trzeba będzie... Tutaj są te liany, ale to niebezpieczne. Żyjesz?
Pół serduszka zostało. Ale jak masz maksa, nie?
Jedno serduszko. Nic tu nie ma?
No nic tu nie ma.
A, kopmy się do niego.
W środku niego. Ło, w środku niego jest ta gąbka. I u góry gąbka. A po co nam gąbka?
No niczego, bo to w sumie...
A można ją zebrać.
No wiem.
No to sobie zbierzmy. Jakiś surprise.
Ej, a ja nie wiedziałem, że mieczem szybciej idzie wełna.
Ja nie wiem teraz jak to było. Ej, no co ty robisz? Ej, no po co ty to niszczysz?
No sprawdzałem, czy mieczem idzie szybciej wełna. Nie wiedziałem, wiedziałem, że nożycza.
Jak to było?
No tak, jakoś tam.
Tak? No tak i tak chyba.
Jeszcze tu z jednej strony.
Tak, tak. Nie, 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 nie tak, nie tak.
Jeszcze tu. Masz jeszcze jedną wełnę? To tam nieważne, jak to było. Tu w jednej...
No ale chcę, żeby nie.
Jeszcze tu, jeszcze jedno. I tu.
Gdzie?
Tu.
Gdzie? No tutaj jak nie niszczę.
Po prostu, o tu było chyba w jednym miejscu dziura, bo to lepiej na dole zrobić dziurę.
No dobra, to ja się teraz stąd wydostaniemy.
Tam skoczymy na ścianę, taki hardcore. Czaisz? Nie.
Wiesz co ja ci powiem? Że mi się wydaje, że jak my byśmy od tego pigmena sobie zrobili jakieś dojście, most do tego, to no co ty robisz?
Aha, do tego.
Do tego, to tam by była jakaś kopalnia. A w sumie w dzisiejszym odcinku też chcieliśmy jakąś kopalnię, nie?
No, to zobaczymy.
Mhm.
W sumie to ja bym do wody jakieś się wolał. Dobra, no to w sumie... Ja wolę jednak najpierw wyjść. Się boję trochę. No i będę szedł i tak może wpadniemy na kopalnię.
Wychodzisz? No kurde.
Ała! Ja nie mam pół serduszka.
Ale twarz.
Mam jedzenie? Nie mam.
Ja idę do góry, bo ja mam pół serduszka. Gdzie ja tu wyjdę teraz?
Ej, a idziemy do tego drugiego pigmena?
Raczej wątpię, żeby tam coś było. Chociaż... Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Ja robię tutaj schodkową metodę. To taką, jak to się nazywa? Po prostu kółko. Kółko schody.
Kółko schody.
Kółko schody. O to chodzi. A słyszę zombiaka, więc może będzie jaskinia.
No, też go słyszę.
A nie kop tak nade mną, bo ja później nie będę mógł.
To już jest po prostu ziemia i dlatego. My już chyba jesteśmy u góry. Tak? No nie. Już tak chyba. Tak.
Czyżby już się ciemno robi? Tak. To trzeba iść do domu. O! Uciekaj, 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 uciekaj!
Dobra. Po raz pierwszy przez ten most idę.
Jestem w domu.
A tu oczywiście jak zwykle nie ma dojścia, nie? Tylko woda płynie, tu trzeba zrobić, bo...
Ja wiesz, jak ja pobiegam tam naokoło i tutaj murkiem. On dom. Jedzenie. Wolę się zabić chyba.
Nie, no bez jaj, dalej spawn. No ja, no jak spawners. No dobra, idę pozabijać. Gdzie są spawnersy? Tam gdzie creeperów idę.
Ja i tak padnę, bo ja już mam jeden pół życia, a nie mam jedzenia.
Dobra, idę po creepera.
Idę się zabić. Muszę, muszę.
Dobra, trzasnął do wody, pozdro.
Tak.
Zombie, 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 zombie. Zombie nation. Chodźcie zombie tutaj. Dobra, padł.
No ale...
Wow, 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 tu creeper? Tu ja nie chcę creepera. I teraz ja go nie trafię. Jest, trafiłem.
I... Padł.
Dobra.
I jest. Ja teraz mam łuk.
No ja, no weź, jak mnie to denerwuje, że tu nie ma dojścia. Nie no, jak, no nie, no padnę, że tu nie ma dojścia.
Co cię bije?
Wiem.
Moim łukiem mocy +1 go uderzę. Zmarnuję strzałem.
Co trzeba zrobić? Czekaj. Ja tu z kobla zrobię.
No.
No nie mogę teraz padnąć.
Ogólnie to już trzeci odcinek naszego tego.
I ten w sumie też już będziemy powoli kończyć.
Ile wykonaliśmy dwa zadania?
Już.
No dwa zadania.
I kolejne.
I w sumie szkło, bo to nie było w naszym poprzednim odcinku, tylko w tym też. No powiedzieliśmy, że bo akurat szkło nam się przetopiło i... No. I 51 kości. Może jeszcze wykonamy, zdążymy teraz, po tej nocy.
Może.
Ja bym w sumie poszedł zabijać tak jeszcze trup.
No ale chodź, chodź, pójdziemy spać.
Dobra.
No nie, no nie pójdziemy spać, no poczekaj, no gdzie on?
Ło.
Tu jest, dobra, chodź.
Ja łuk muszę zostawić.
Dwa są, dobra. A, no nie padnę, no nie mów, że...
A ty masz jeszcze zbroję pierwszą? To ja sobie zostawię ją.
No mam, nówkę.
Nie nówkę, ale sobie ją zostawię. A, jest.
Padnij, padnij.
Jakie kooperacja, to dawaj to.
Weź kość od niego.
Ja mam sam miecz tylko przy sobie.
Wow, what the... Tam creeper jest, tam jest creeper gdzieś za nami.
Ja mam przy sobie tylko miecz. Więc ja mogę walczyć.
No ja też chcę miecz. No nie!
Wow, co jest?
Gdzie no ciężko, ciężko. Tu są creepery, no weź.
A ty diamentowy masz.
No.
Ja mam jedną kość dopiero.
W ogóle. Młode.
Enderman.
Nie, Damian, nie, to jest zły pomysł.
Ja tu już pobiegałem trochę.
Ja idę tu dom przez płot. Dalej, dalej, wracaj, wracaj. What the... What? Nie, nie, nie!
Zginąłem.
A co za głupi pająk.
Ło. Tutaj.
Gdzie jest mój...
Ja muszę iść... No za tobą, za tobą, za tobą jeszcze.
Gdzie?
No tu, no tu.
Dobra, nie widziałem go.
Zamknę sobie drzwi.
What?
Gdzie rybno?
Tu? Przed domem, bo się lał chyba z tym.
A tu... Uważaj jeden... Uważaj jeden jest za domem.
Wow! 4 kości! 5 kości, 5 kości mam.
Ja idę po moje kości, dwie chyba. Albo jedną. A jest. Nie, tylko żeby mnie nie zabił teraz. Musimy...
Nie, nie, nie.
Gdzie?
Wow!
Co się stało?
Ja nie mogę. Nie, tu nie dobiegnę, bo tu mnie wszyscy gonią. Dobra, przez płot. Szybko, szybko. Muszę zdążyć. Jest, to jest hardkorowe wejście, nie?
No ale to musi zostać.
Przez ten płot skok.
Nie można tego niszczyć.
No, bo to jest... Dobra, ja mam 5 kości.
Ja idę po moje.
Ile ty masz kości?
Gdzie to wybuchło?
Nie wiem, ale cały czas coś wybucha.
Ja tu,
56 kości, dalej trzeba wykonać to zadanie.
Czekaj. Ja idę po moje kości, ja chyba mam dwie, albo jedną. Kość zawsze kość. Wow. No daj, rybnij, rybnij.
No.
A! Bo to były to, wiesz ile to było?
O!
Zobaczysz na nagraniu.
Przy chacie creeper wybuchł.
A, wybuch?
Znaczy prawy wybuch i idę po łuk i go zaraz tu zestrzelę.
Ja biegnę po te moje kości.
A, gdzie jest łuk? Gdzie jest łuk? Gdzie jest mój łuk? Ja czaję, że mam 34, halo.
Tutaj się respią szkielety na tych, na muchomorach, znaczy na grzybach wszystkich.
I że... Wiem, widzę. Dobra, ja skaczę od drzewa i z dachu.
Nie, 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 nie teraz.
Wow! Tu będzie.
Gdzie ja padłem? A tu.
Dobra.
Jeszcze raz muszę tam pobiec.
Ten ucieka, tego zestrzelę. Dobra. Nie, creeper, nie, tylko nie, tylko... Ja, jaka akcja, jaka akcja.
Nie, nie. Aj.
Ten wybuchnął, jak to jest możliwe?
Ten nie.
A ten tutaj koło mnie, żali, rozwali nam muchomora.
Którego?
Nie, nie, rozwali nam miecz.
Diamentowy?
Co za diamentowy, czaisz.
A jak on wybuchł? Przecież tu nikogo nie było. Nawet ja byłem tam gdzieś.
No dobra, nie rozwalił, nie widziałem go po prostu, dobra, spoko. Opanowana sytuacja, idę zabijać.
Najgorsze jest to, że ja nie widzę moich rzeczy. Tu jakieś są. Byś wiedział, co tu się stało. Lepiej tu nie przychodź.
Ej, chodź tu.
Muszę tam dobiec. Coś mnie zabija.
Dobra, mam jakąś kość, gdzie jest ta kość? Gdzie jest ta kość? No. Gdzie jest kość?
Ja idę po moje.
Ja się pytam.
Ja ile razy padłem w ciągu sekundy.
Aj, padłem, nie, żal. Typowe, co?
No ja też.
Ja cały czas padam, nie?
Ale... Ja.
Nie, ja nawet nie patrzę, co za mną biegnie, ja tylko się cofam po rzeczy.
Znalazłem wreszcie tą kość. Ja na łapy się biję z zombiakami.
A, no i... A, no nic nie widzę, nic nie widzę. No. No gdzie mój diamentowy?
Tylko najgorsze jest to, że...
Gdzie mój diament? Ale gdzie jest mój miecz? No żal. Czaisz.
<laughs> Łukiem.
No co tu?
No nie, no nie ma mojego miecza.
Moich rzeczy też nie ma, a miałem jedną kość.
A ja miałem miecz diamentowy, nie? I miałem chyba 4 kości.
Wow.
Nie, żal, jestem wkurzony.
A gdzie to było? Może nie widzisz. Może nie widzisz.
Ty weź.
No ja tu sam walczę.
Pomocy!
Aj, no po co ja tu wchodzę, jak ja tu nie mam miecza?
A, jest, dobra, szybko. Nie no, cześć, no. No, dobra, mam jedną kość. Ale ten miecz, gdzie jest ten miecz? Gdzie jest ten mój miecz, no? A, muszę go znaleźć.
Pa, wszystkich na łapy, wszystkich na łapy, wszystkich.
What the
Ale ja tu wcześniej walczyłem już.
No ale ja też tu nie stałem. Dobra, ale ja szukam mojego miecza.
Nie, nie, nie. Uważaj, bo to.
Padaj, szybko. A, weź, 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 creeper.
A gdzie moje kości?
No gdzie ten mój miecz?
To ten creeper wybuchł? Jest, znalazłem wreszcie.
No, żal w wodzie.
Cześć, znalazłem wszystko.
A mój...
Wszystko znalazłem. Się nie spodziewałem nawet. 12 mięs zombie.
A mój creeper.
<laughs> Mój creeper.
Taki creeper, mój miecz.
Ja.
Ej, no nie, no nie ma tego miecza, no.
A tu nie.
No co mi... Czekaj, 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 czekaj. Dalej, dalej. Jest! Jest!
A ja znalazłem moje rzeczy.
Odzyskałem mój miecz.
Ło, ale...
Nie mogę.
5 szkieletów.
Cztery.
Będzie już na tam. Tylko jak ja je zabiję.
Model stał, nie? Szkieletem.
Patrz, patrz tu.
A, chodź.
No, bierz to.
Ja tu jestem w środku, nie?
Uważaj, za tobą jeszcze jeden. Ile masz? A patrz, co ja zrobiłem.
Nie wiem, czy...
Ej, patrz, co ja tu zrobiłem, patrz.
Tu trzeba zbierać, chodź, chodź na... O, tu są kości, jest, znalazłem.
Ja pójdę w tą.
Dwie kości, 10 kości.
O.
10 kości też jeszcze dwie chyba.
9 strzał, 12 mięsa. Fajnie.
Mm.
O, będzie płyta, będzie płyta, ej, będzie płyta. Czaisz, może będzie płyta. Nie będzie. Bo...
Aha, bo jak... Zabiję go i może z niego wylecą kości.
Ja mam jedną. Ja mam jeszcze 3.
Jest, dwie kości akurat, jest.
4.
No dobra, zadanie jest takie wykonane.
Ja mam 4 kości jeszcze.
To ja już idę tam odłożyć.
Ja też. Czy ja coś straciłem? Chyba nie.
O, znowu ten błąd. Że ja mam coś takiego? Nie. Aj. Dobra. No i mamy wykonane kolejne zadanie i na tym skończymy chyba ten odcinek. Ile już jest? 64 i 8 kości.
64 i 4 kości, dobra.
To ja mam 4 i ty masz 4, no.
No to weź to już tam.
To
No. Jak? Co? Przecież jak ja wliczyłam, to były 64.
i 4 kości. Ja mam 4.
Masz 8. I 4 kości.
Ja mam 4, a ty ile masz?
Tak! A. No ja mam 4, aha, bo ty żeś podliczył moje i twoje, tak?
No. Nie mówię, że na pół.
Aha, tak. A, dobra. Mięso.
Czemu ja otwieram twoje?
Kości.
No.
Strzały 33.
Strzał 11, 12 mięs.
Dobra. Ja strzał 33. Dobra. To kończymy ten odcinek. Następnym chyba już nam się uda zbudować domek. I co? I farmę grzybów. Tutaj chyba będą takie nasze wszystkie farmy, tak mi się wydaje, jak teraz tak myślę.
No, chyba, no. Dobra, to do nas. W następnym odcinku następne zadania.
Bo tutaj jest miejsce. Dobra, to na razie.
No i cześć.